Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie, fajnie, że jesteście. Dzisiaj mam dla Was filmik, w którym chciałam Wam opowiedzieć troszkę o tym, jak radzić sobie z suchymi skórkami, e, skórkami u paznokci i jak ja to robiłam, ponieważ jedna z Was pytała mnie o to na blogu, a sama kiedyś miałam z tym duży problem i pomyślałam sobie, że mogę powiedzieć Wam trochę o produktach, które mi pomogły. Ja tych produktów niestety nie mogę Wam teraz pokazać, ponieważ już ich nie używam. W tym momencie moje skórki u paznokci są w całkiem dobrym stanie i teraz tak naprawdę nic z nimi nie robię, nawet ich nie odsuwam, ponieważ nie mam takiej potrzeby. Ja trzymałam niektóre z opakowań tych produktów, żeby kiedyś Wam je pokazać, ale ostatnio robiłam porządki wiosenne i stwierdziłam, że nie, po prostu wszystko już wywalam, bo miałam tego dość dużo. No i niestety wywaliłam te rzeczy, które teraz by mi się przydały, ale mam nadzieję, że zdjęcia, które będą pojawiały się z boku, trochę Wam pomogą. Ale na początek chciałam Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, o którą bardzo wiele z Was często mnie pytało i to jest moje tło. Jak widzicie, tło z tyłu jest chwilowo nieobecne, ponieważ jest obok mnie. Wiele z Was często pytało się, czy to jest pomalowana ściana, czy to jest tapeta, co to w ogóle jest. I dzisiaj chciałam Wam pokazać, ponieważ to jest zwykły blade ram pomalowany farbami akrylowymi. Ja kupiłam taki blade ram, który jest blade ramem trzy D. On różni się tym od zwykłego blade ramu, że jest po prostu grubszy, ma grubszą ramę. Ja trafiłam na niego, on był przeceniony, ponieważ miał dziurę i kupiłam go za pięćdziesiąt złotych. Bo jeśli on ma być moim tłem do filmików, dziura nie będzie w ogóle przeszkadzała. Normalnie takie blade ramy trzy D są droższe, ale myślę, że taki blade ram tego rozmiaru będziecie mogły kupić um, za około pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Ja mój blade ram pomalowałam zwykłymi farbami akrylowymi, używając takiego bardzo szerokiego pędzla. Mieszałam te farby z dużą ilością wody, dzięki czemu uzyskałam takie dość delikatne przejścia. Jeśli chciałybyście powtórzyć coś takiego na ścianie, to najprawdopodobniej farba będzie bardzo spływać i to może być niemożliwe. Ale możecie zawsze tę farbę jakoś rozbielać i takim bardzo szerokim pędzlem rozprowadzać je na ścianie. Wtedy to nie powinno spływać aż w takim stopniu, a myślę, że może też wyglądać dość interesująco. Taki blade ram możecie kupić w sklepie plastycznym, takim z akcesoriami dla plastyków. Tam też możecie zdobyć taki duży pędzelek i wszystkie farby, jakie będziecie potrzebować. To jest naprawdę bardzo łatwe do zrobienia. Chyba najtrudniejszą kwestią jest wybór fajnych kolorów. Takie farby akrylowe możecie kupić również w sklepie plastycznym. Jedna tubka kosztuje od chyba, nie wiem, siedmiu, ośmiu złotych do parunastu albo dziesięciu złotych. Także jeśli użyjemy na przykład trzech kolorów plus bieli, to też nie jest jakiś duży wydatek. No i to jest chyba wszystko. Mam nadzieję, że ten element filmiku coś Wam wyjaśnił i że wiecie mniej więcej już o co chodzi. Teraz przejdziemy do tego właściwego tematu, jakim jest pielęgnacja skórek. Kiedy jeszcze intensywniej zajmowałam się pielęgnacją moich skórek, starałam się ich nigdy nie wycinać, ponieważ jeśli wycinamy skórki, możemy uszkodzić paznokieć i on potem będzie wyrastał uszkodzony, albo to uszkodzenie będzie na tyle trwałe, że zostanie z nami na bardzo, bardzo długi czas.
Skórki wycinane mogą też rozprzestrzeniać się dalej na nasze paznokcie, rosnąć trochę szybciej. Jeśli koniecznie chcemy skrócić nasze skórki przy paznokciach, możemy delikatnie je odsuwać po uprzednim zmiękczeniu. Potrzebujemy takiego zwykłego patyczka do odsuwania skórek. U mnie najlepiej sprawdzały się patyczki drewniane, nie wiem czemu, jakoś tak po prostu najlepiej te skórki odsuwały. I preparatu do zmiękczania skórek, ale możemy też odsuwać skórki po długiej, ciepłej kąpieli, kiedy one naturalnie będą delikatnie rozmiękczone. Żaden preparat do zmiękczenia skórek tych skórek nie usunie i tak naprawdę one tylko delikatnie zmiękczają tą skórkę na tyle, żebyśmy mogły ją odsunąć. Ja używałam dwóch bardzo fajnych preparatów do zmiękczania skórek. Jednym z nich był preparat Inglota, który faktycznie bardzo fajnie się sprawował i byłam z niego dość zadowolona. On był trochę tańszy chyba od tego drugiego z Sally Hansen, który również bardzo mi się podobał. I faktycznie przy użyciu takiego preparatu do zmiękczania to odsuwanie jest delikatnie ułatwione i myślę, że będzie przebiegać po prostu łatwiej i lepiej. Ja przez pewien czas męczyłam się bardzo z suchymi skórkami i kupiłam dwa preparaty, które używane razem bardzo mi pomogły. Pierwszym z nich był balsam dwa razy pięć z Herba Studio. To jest ta firma, która produkuje Tisane, bardzo fajny balsam do ust. I ten balsam do paznokci czy do skórek paznokci jest też bardzo fajny, jest taki bardzo ziołowy. Kosztuje około dziewięć złotych i możemy go zamówić w aptece. On jest faktycznie bardzo pomocny, ma taki fajny miodowo-ziołowy zapach. Nakładamy go tutaj na skórki paznokci i wykonujemy delikatny masaż. On tak naprawdę wzmocni delikatnie paznokcie i może prowadzić do tego, że paznokcie będą rosły delikatnie szybciej właśnie dzięki temu, że będziemy masować to miejsce tutaj. Ale on tak naprawdę najlepiej u mnie sprawdził się w duecie z drugim produktem, który jest produktem L'Biotiki. I to było takie serum do paznokci w białej, malutkiej, plastikowej buteleczce z tymi fioletowymi napisami. Możecie je teraz zobaczyć tutaj. Ono kosztowało chyba około piętnastu albo siedemnastu złotych, albo trzynastu, trochę więcej w każdym razie. I miało taki dość intensywny mm, zapach jakichś produktów do stylizacji włosów. Tak mi się kojarzył ten zapach. Ja za bardzo za nim nie przepadałam, ale uwielbiałam go nakładać właśnie po balsamie z Herba Studio, ponieważ um, to serum z L'Biotyki bardzo fajnie osadzało się na płytce paznokcia i na skórkach. Um, delikatnie zasychało i tworzyło taką barierę ochronną na skórkach i na płytce paznokcia. Um, a pod spodem siedział sobie ten balsam z Herba Studio. I taki duet spisywał się na moich paznokciach najlepiej. Paznokcie zaczęły naprawdę bardzo ładnie rosnąć i faktycznie byłam w stanie zapuścić trochę więcej niż milimetr czy dwa, a skórki były naprawdę niesamowicie nawilżone, bardzo ładnie wyrosły i wtedy mogłam zacząć odsuwać je patyczkiem.
Później z czasem one wymagały coraz mniej tego odsuwania i w tym momencie już w ogóle nie muszę tego robić. Jeśli macie naprawdę bardzo suche skórki i tendencje do zadziorków, możecie wybrać się do apteki i zaopatrzyć się w kapsułki z witaminą A i E. Te kapsułki są naprawdę niesamowicie pomocne właśnie jeśli chodzi o okolice paznokci, ponieważ możemy przekuć taką kapsułkę i wycisnąć jej zawartość na skórki, wykonać delikatny masaż, najlepiej na noc, a potem musimy uważać, żebyśmy zachowywały się mniej więcej tak, jak kiedy mamy lakier na paznokciach. Chodzi o to, żeby nie wycierać zawartości kapsułki na naszych skórkach w poduszki, a więc po prostu trzymajmy te, te palce na kołderce czy tam na poduszce. Na drugi dzień najprawdopodobniej zauważycie naprawdę sporą poprawę. Takie kapsułki można dostać w każdej aptece. Fajnie też sprawdzają się kapsułki firmy Gal. To są te rybki, takie keratynowe rybki. Ich też używałam i były naprawdę całkiem fajne. Jeśli nie macie żadnego specjalnego balsamu do skórek, możecie użyć zwykłego kremu do rąk i też delikatnie wcierać go w te okolice przy mm, płytce paznokcia. A jeśli Wasze skórki są naprawdę bardzo wysuszone i wyglądają dość źle, źle się z tym czujecie i chciałybyście, żeby, nie wiem, na jakieś ważne spotkanie, czy po prostu chwilowo wyglądały lepiej, e, możecie użyć odrobiny kremu do stóp. Takiego kremu, który zawiera mocznik i delikatnie zmiękcza skórę e, właśnie na stopach. Możecie nałożyć odrobinkę tego kremu e, patyczkiem higienicznym na skórki i wykonać delikatny masaż. To jest taki trik, który sprawi, że one automatycznie będą wyglądały od razu na niesamowicie nawilżone i będą wyglądały ładniej. To nie jest sposób, który możemy stosować codziennie, może niekoniecznie, ale myślę, że tak doraźnie na pewno się sprawdzi. Mi pomagała też wazelina i różnego rodzaju balsamy do ust. Jeśli akurat nie miałam pod ręką nic oprócz balsamu, trochę balsamu wcierałam w skórę, w skórę nadgarstka tutaj, a potem delikatnie przenosiłam na skórki. No i tak je smarowałam. Chodzi o to, żeby być systematycznym, ponieważ systematyczność w walce z suchymi skórkami jest jednak najważniejsza. Powinniśmy używać tych kosmetyków parę razy dziennie. Ważne jest również to, aby stosować je bezpośrednio po myciu rąk. No i na noc. Mogą pomóc również olejki. Wszystko, co nawilżające i natłuszczające, jest jak najbardziej wskazane. Ja czasem używałam też takich malutkich próbek kremów do twarzy, które akurat dostawałam w aptekach. Jeśli z jakichś powodów nie chciałam ich używać na buzie, używałam je właśnie jako krem do rąk i wcierałam w skórki. Możemy również używać olejków albo moczyć paznokcie przez pewien czas w ciepłej oliwie z oliwek z cytryną. Ja robiłam to przez pewien czas, ale generalnie to było dla mnie dość uciążliwe i w sumie zapominałam o tym i tak dalej. No i to chyba wszystko. Jeśli Wy możecie polecić jakieś produkty albo zdradzić swoje sekrety na pielęgnację skórek, to naprawdę bardzo chętnie o tym poczytam. Mam nadzieję, że filmik jakoś Wam pomógł i że Wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę i za spędzony ze mną czas. Do zobaczenia w następnym filmiku. Całuski, pa pa!
Go on and shine so bright, like a clear star on a winter's night. Shine.